Dzisiaj pogoda nie rozpieszcza, patrzcie. Nawet Hawaje. Sveti Nikola zniknął. Nie ma gór. Co tu się dzieje? Dziś jedziemy na Kotor. Pierwszy punkt dzisiejszych wojaży to jest Twierdzawa Sveti Jan. To jest twierdza, która znajduje się tutaj. O, tu widzicie, to jest wszystko to twierdza i ona o tu ma swój główny punkt. A ta droga, którą tutaj przemierzamy, to jest tak zwana drabina kotorska. Czyli to była jedyna droga kiedyś, która łączyła tę właśnie miejscowość z miejscowością Cetinje, która była dawną stolicą Czarnogóry. No schodzimy już parę dobrych minut, a teraz wyobraźcie sobie, że tyle czasu schodzicie i sobie przypominacie, że coś zostawiliście na górze. Jesteśmy na dole, idziemy do samochodu i będziemy powoli chyba wracać. Tylko że jako, że jeszcze trochę dnia nam zostało, a żeby pozostać w klimacie górskim, to wybierzemy się w trasę P jeden, która jest pełna serpentyn. Patrzcie, dopiero co tam byliśmy. O Jezu, kawał drogi.
Droga jest na tyle wąska, że musieliśmy się zatrzymać, żeby puścić ten oto samochód.
Ale pan przez telefon rozmawiał tak, że to na przeszkodzie nie stoi.
Oj, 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 trafiliśmy na jakąś grubą rybę. Musimy się cofać. I to nie jedną grubą rybę. No popatrzcie, tutaj stąd widać w zasadzie całą Zatokę Kotorską. Tam w dole jest Kotor. Tu jest Tivat, tutaj widać Porto Montenegro. Jeżeli teraz widać, bo sam nie widzę, co pokazuję. Tu jest lotnisko. I tam już w zasadzie jest Adriatyk. Tak dobrze widzicie, jedziemy teraz w kierunku, gdzie jest śnieg.
Jezerski Wrch.
Jezerski Wyrch? To właśnie tam jedziemy, na Jezerski Wyrch. To jest Wlowcien i to jest punkt, z którego widać osiemdziesiąt procent powierzchni Czarnogóry, więc w zasadzie wszystko będziemy widzieć właśnie o tej porze, czyli o porze zachodzącego słońca. <laughs> Właśnie też się zastanawiam, co on tam robi, jak on się tam wziął. Jak się dobrze przyjrzycie, to tam taka plamka, widzicie, taka jasno-niebieska. Tam jest jezioro Szkoderskie. Teraz jadę jak szalona nastolatka. No niestety szkoda, że nam się nie udało dojechać do naszego miejsca docelowego. No ale niestety, no cóż, z naturą się nie wygra, choćby się chciało. Próbować można, ale w większości się kończy marnie. Więc co, teraz wracamy do Budwy. Będziemy już jechać normalną drogą, czyli będziemy przejeżdżać przez Cetinje, czyli tą pierwszą stolicę Czarnogóry.
Teraz dla Was bardzo ważna informacja. Jeżeli spodobała Wam się Czarnogóra, zachęciłem Was wystarczająco na tyle, że chcielibyście tutaj przyjechać, to macie okazję tutaj właśnie do tego miejsca, do Apartment Hvala, gdzie przebywałem przez ostatnie prawie dwa miesiące, wybrać się po obniżonej cenie. Funkcjonuje tutaj specjalny kod, tutaj gdzieś proszę bardzo, kod, który pozwala Wam dokonać rezerwacji za dwadzieścia procent mniej. Więc jeżeli chcecie się wybrać, to do końca maja musicie się zdecydować, a możecie się tutaj wybrać po niższej cenie.
Przez kolejne kilka dni udało nam się wybrać na parę mniejszych wycieczek.
No stoimy, bo tutaj to jest jedyny punkt, w którym trzeba się zatrzymać, bo jest płatna droga. To jest tunel łączący trasy na Jeziorze Szkoderskim z Rivierą Budwańską. I musimy dwa pięćdziesiąt euro wyciągnąć, zapłacić. Tunel Sozina cztery tysiące sto osiemdziesiąt osiem metrów. Buta koleś se przyciął.